Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj ogólnie będziemy nagrywali. Ja pushuję Kita. Na tej mapie, bo jest dobra. No i na początku zagramy duo kilka razy i zobaczę, czy jest dobre. A później, jak nie będzie dobrze gra, to solo zagram. Więc ogólnie zaczynamy gierkę i mamy pierwszą skrzynkę. Już rozbitą. I tutaj jest parę ludzi. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ogólnie teraz.
Try to get over it. Crying.
Nie no! Gdyby nie ten Spike, to mógłbym zabić tego. Spike. Ja pie... Ogólnie Dynamike zastosował taktykę kampienia w krzakach. No, spoko taktyka. Jeśli zginął.
Where did that small red dot go?
No i ogólnie spoko taktyka. Ja na solówie może zrobię taką. I tutaj
Friends forever.
Jest! Dobra! Zabiliśmy Spike'a! Ojej. Nie no, dobra, uciekaj, uciekaj, Dynamike, dobra. Ale emocje. O, Dynamike podwójny jump. Spoko, spoko. Coś tam to minutę powiedzieć.
Let's get physical. Physical.
Nie, ja chciałem skoczyć. <laughs> O Boże. No i ja raczej zagram chyba solo i będę kampił.
To this.
Dobra, dobra, pierwsza gra na solo. Zacznę kampienie. Melodii by było łatwo do zabicia, ale nie ryzykuję. No i za chwilę wam pokażę, jak to będzie. Więc ogólnie zmieniłem pozycję krzaków, żeby tego. No, żeby po prostu burza mnie tak szybko nie zabiła. Zmieniam pozycję ogólnie znowu. Dobra, ciężko jest. Siedem osób, siedem, dobra, sześć. O kur... Wiecie co? Kampienie w krzakach jest nawet spoko taktyką. Wyszedłem z krzaków i zabiłem Piperkę. Dobra, dalej się chowam. Ale Nani mnie zauważyła pewnie. Mike hiper odpalił. Ocie. Tak, zabijcie się, zabijcie się. Zabij. Tłuką się, tłuką się. Uuu, uuu, uuu.
Gonna start running out of lives.
Dobra. Taktyka i krzaków jest świetna. Będę pokazywał wam wyniki pucharków.
Claws are out.
Piąty miejsce.
Catastrophic.
Nie chciałam zacząć nagrywanie, to się zjebałem. Ale dalej pucharki lecą. Ale dalej pucharki lecą.
Where did that small red dot go? Oh, did I smell tuna? Crying cat face. Gonna start running out of lives. Oh, did I smell tuna? Oh, did I smell tuna? Be here. Really?
Oj. Słuchajcie, widzowie, znowu zapomniałam. Zapominam się zbyt bardzo. Ogólnie moja taktyka jest taka, że ja na melodii, na piłce wbijam piątą pasę, a później gram na kicie.
Oh, did I smell tuna?
I dlatego teraz zagram sobie bardziej agresywnie. Edgar i Melody.
Now it's personal.
Dobra. Fuck. Ajajaj. Więc ogólnie skończyłem wbijać pasę na melodii. Piątą, bo jak wygrasz, to dostajesz szóstą od razu i dostajesz plus 5 pucharków, więc nie ma co się tam na szóstą wbijać jakoś. Znaczy i tak wbijasz za wygraną. Bałem się tu, ale była baza. Ucieczka. <laughs> Więc ogólnie. O! Fuck. Jeżeli jest zamknięta. Tak lekko.
Crying cat face.
Boże. Oj, oj, oj.
You aren't kidding around, are you?
Ja będę martwy, jak on mnie złapie. Dobra. Jest! Dobra, karma wraca. Jest! Jest! Dobra, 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 dobra. Dobra.
Have waited all my nine lives for this.
I tak będziemy wbijać. Jestem ogólnie moim zdaniem jestem w złej pozycji, bo powinno najlepiej się iść na górę albo na dół. Góra jest najlepsza moim zdaniem. A ja jestem na lewej stronie. Ale spokojnie. Postaram się przejść. Kur. O. Dobra, w razie czego mam kartę. <laughs> It's a prank, bro. <laughs> Ej, bo teraz ja jestem tutaj ściskany. To jest Darryl. 8 osób. O Boże, 7. Teamerzy, teamerzy, teamerzy. Wiedziałem, że tam jest Darryl. Widziałem nawet. Fuck. Uciekłem od Szelki, ona dosłownie weszła w moje krzaki i ja uciekłem. Boże, jedyna, jedyna rzecz, którą mogę teraz zrobić. Ale najbardziej słaba. Przepraszam wszystkich. Dobra, piąte. Nie straciłem pasji. Ja. A źle się tu jestem. O Boże, jestem się źle czuję. Serio, że ja się teamowałem. O Boże, zżygam się.
I'm a cat. Try to get over it.
Nie wytrzymałem tego. Ale musiałem się steamować. Nie było szansy dla mnie. I ogólnie sytuacja jest taka znowu słaba, bo jestem po lewej.
Has it really come to this?
To jest najgorsze. Dobra, powoli przechodzę. Tam jest Bibi w tych krzakach, więc raczej nie chcę tam iść. <laughs> Dobra, zatrzymuję, żeby wam się nie nudziło.
Dobra, Bibi sobie odeszła. O 5 osób już, ale dobrze. Czyli im mniej, tym lepiej. Czyli teraz mogę zginąć, no i pasa dalej będzie. O, tam była Bibi. Dobra. Gdzieś tutaj jest w potrzasku. O.
What a
Nie, nie, że ja nie pomyślałam. Ajajaj. Ajajajajajaj. Ja ogólnie będę ciągle wychodzić, bo boję się, że mapa się zmieni nagle i wszystkie pucharki pasy będę prze tego.
Did I smell tuna?
Dużo Mortisów z trzecim złotem i drugim.
Where did that small red dot go?
Znowu złe położenie. Bardzo Ci Brawl Stars dziękuję. No i co? Zatrzymujemy. Przed chwilą ogólnie Piperka do mnie strzelała. Aha! Nienawidzę cię, Janet. Ale? Dobra. Szybko. Jest, dobra, dobra, dobra. Dobra. Piper jest dosłownie obok mnie.
Feline
<laughs> Lol. Sorry. Sorry. XD. Dobra.
Claws are out. Free facelift.
Dobra. O nie.
Claws are out.
Nie.
Free facelift.
Proszę. Trzy osoby.
Back to the internet.
Dobra. Jest. Odrobiłem pucharki.
Oh, did I smell tuna?
Ogólnie widzowie, dziękuję za oglądanie. Będę dalej wbijał, obiecuję. Do widzenia.